Zbliża się półmetek wakacji i jakbyście kiedyś jechali między Łowiczem a Łodzią, Strykowem, nie jedźcie autostradą. Nie opłaca się. Zapraszam Was do miejsca, gdzie spotykamy się na dzisiejsze rozważania Słowa Bożego. Moi drodzy, witajcie w kolejnej pocztówce z wakacji. Dziś spotykamy się w małej miejscowości, która nazywa się Domaniewice. Znajduje się tu niewielkie sanktuarium Matki Bożej Pocieszycielki Strapionej i Matki Pięknej Miłości. Znajduje się tu zabytkowa siedemnastowieczna barokowa kaplica, a w niej umieszczony jest wizerunek właśnie Matki Bożej Pocieszycielki Strapionych, który już od początku istnienia tego miejsca zasłynął wieloma łaskami, o czym, świad- o czym świadczą liczne zgromadzone tutaj wota. Myślę, że wezwanie tego sanktuarium jest szczególnie bliskie nam w dzisiejszych czasach, kiedy doświadczamy wielu strapień, kiedy doświadczamy wielu takich momentów przykrych w naszym życiu. Dlatego zachęcam, żeby właśnie odwiedzać takie miejsce jak te, abyśmy razem z Maryją mogli te trudności przezwyciężać, aby ona była tą, która się wstawia za nami u swego Syna, abyśmy mogli właśnie wszystkie te trudności przeżyć, abyś te, aby te trudności mogły nas przybliżyć jeszcze bardziej do, do Boga. W dzisiejszym słowie kontynuujemy ten wątek, który zaczęliśmy w poprzednią niedzielę, mianowicie dalej pochylamy się nad kwestią Eucharystii, pochylamy się nad tym, czym jest Eucharystia w naszym życiu, kim jest Chrystus, kim jest, kim jest ten Bóg, który chce nam dawać siebie, który chce nam okazywać swoją troskę. O tym już mówiliśmy właśnie tydzień temu, kiedy widzieliśmy Jezusa, który karmi lud, kiedy widzieliśmy Elizeusza, który również troszczy się o tych, którzy są wokół niego. Już tydzień temu właśnie doszliśmy do tego, że to Jezus jest właśnie tym chlebem, tym chlebem, o którym czytamy dzisiaj w Księdze Wyjścia, tym chlebem, który Bóg nam daje z nieba.
Dziś chciałbym się pochylić nad pewną kwestią, która, która mnie nurtuje osobiście. Wiemy doskonale, że nasza wiara jest relacją. Jest relacją, którą mamy z Bogiem, jest relacją, w którą możemy wchodzić, do której jesteśmy zapraszani, żeby w nią wchodzić. I dzisiejsze słowo pokazuje nam pewne dwie ważne rzeczy, jeżeli chodzi o naszą wiarę. Jest to zaufanie i decyzja. I nad tymi dwiema rzeczami chciałbym się dzisiaj pochylić. Zarówno w pierwszym czytaniu, jak i w Ewangelii stajemy razem z ludźmi, którzy doświadczyli cudu, a którym jest ciągle mało. Jakbyśmy szerzej przeczytali kontekst pierwszego czytania, to zobaczylibyśmy Izraelitów, którzy doświadczają jednego z największych cudów, mianowicie tego, że Bóg wyzwala ich z niewoli, że Bóg przeprowadza ich przez Morze Czerwone, aby dać im wolność. A mimo to im jest ciągle mało. Dalej wątpią w to, że Bóg chce się o nich troszczyć, że Bóg nie wyprowadził ich na pustynię po to, aby zginęli, ale po to, aby ich przygarnąć do siebie, aby oni stali się jeszcze mocniej Jego ludem. Gdy chodzi o Ewangelię, widzimy ludzi, którzy przed chwilą co widzieli znaki, którzy przed chwilą widzieli właśnie rozmnożenie chleba, a dalej wątpią, dalej mówią, jakim znakiem się nam objawisz. To z jednej strony właśnie te dwie sytuacje pokazują, że, że nasza wiara nie polega na cudach, że kiedy czegoś doświadczamy, bardzo często nam jest mało. A z drugiej strony, kiedy decydujemy się pójść za Bogiem, On wzywa nas do tego, abyśmy Mu zaufali, abyśmy widząc, jak wielkie rzeczy uczynił On w historii zbawienia, jak wielkie rzeczy czynił On dla ludzi nam współczesnych, patrząc na historię też naszej ojczyzny, na historię świata, jak wiele On uczynił dla człowieka, to dzisiejsze słowo wzywa nas właśnie do tego, abyśmy Bogu zaufali. Abyśmy zaufali, że On, doprowadzając nas do tego momentu w naszym życiu, chce nas poprowadzić dalej. Chce, abyśmy Mu dalej towarzyszyli na tej drodze. Wyrazem naszego zaufania, wyrazem tego, że chcemy wchodzić w tę relację z Bogiem, jest właśnie podjęcie przez nas decyzji. W pierwszym czytaniu, yy, tym, co właśnie wskazują na to, że lud postanawia zaufać Bogu yy, w swojej słabości. Doskonale wiemy po tym, jak wygląda historia narodu wybranego, który często się buntuje, który często gdzieś odwraca się od Boga. Yy, Ale w tym czytaniu widzimy, że wyrazem tej, tego zaufania Bogu jest to, że oni decydują się robić to, co Bóg do nich mówi.
Że Bóg mówi, dam wam jeść, będziecie jeść mięso, będziecie jeść chleb, tylko róbcie właśnie tak, jak wam mówię. Kiedy będą przepiórki, zbierajcie przepiórki, a rano wychodźcie i zbierajcie tego chleba, który wam daję, tyle, ile każdy potrzebuje. Coś, co może się wydawać pewną niemożliwością, coś, co może się wydawać yy, czymś nie do pomyślenia, to Izraelici mówią, okej, wchodzimy w to. Decydujemy się iść za Tobą. Widzimy, że Ty faktycznie się o nas troszczysz. W Ewangelii Jezus, odwołując się do tego znaku, który dał ludowi Mojżesz na pustyni, zaprasza swoich uczniów, zaprasza również i nas do tego, abyśmy właśnie podjęli tą decyzję pójścia za Nim, abyśmy Mu zaufali. Mówi uczniom, że to On jest tym chlebem, który zstępuje z nieba. To On jest tym chlebem, którym mogą się karmić, którym my możemy się karmić. I dlatego, moi drodzy, dzisiejsze słowo wzywa nas właśnie do tego, abyśmy, rozwijając swoją wiarę, właśnie ufali Bogu codziennie, codziennie podejmowali tą decyzję, aby iść za Nim, ponieważ codziennie On nam daje siebie, codziennie mamy dostęp do Eucharystii. Tak często może tego nie doceniamy, że w naszych miastach, w naszych parafiach codziennie jest sprawowana Eucharystia. Codziennie realizuje się to, co Jezus mówi na koniec tej dzisiejszej Ewangelii. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Niech to będzie dla nas dzisiaj zaproszenie do tego, aby, tak jak mówiliśmy tydzień temu, codziennie właśnie ponawiać sobie tą wiarę w żywą obecność Jezusa w Eucharystii. Aby to sam Bóg mógł w nas rozwijać tą wiarę, aby sam Bóg przyciągał nas do siebie. A jeżeli masz z tym problem, idź do Matki. Idź do tej, która zawsze była najbliżej Chrystusa. Idź do tej, która w Kanie Galilejskiej powiedziała: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn. Trzymajmy się blisko Maryi. Kiedy brak mi wiary, kiedy mam wątpliwości, kiedy jestem strapiony, mówię, że to wszystko nie ma sensu. Idź do Matki. Idź do Matki i niech ona prowadzi cię do swojego Syna. Niech ona wyprasza ci umocnienie tej wiary, która może jest słaba, ale Bóg chce, żebyś z taką przychodził do Niego. Moi drodzy, dziękuję wam za dzisiejsze spotkanie. Bardzo się cieszę, że Pan Bóg pozwolił nam dotrwać do połowy wakacji, gdzie raz możemy rozważać Jego Słowo, podziwiać też piękno naszego kraju, piękno tych miejsc, które tak często mijamy, których nie widać z autostrad. Zapraszam Was na kolejne spotkanie.
Ja już wiem skąd, a dla Was niech to jak zwykle będzie niespodzianka. Wszystkiego dobrego Wam życzę, dobrego odpoczynku, dobrej dalszej części wakacji. Do zobaczenia.